Cześć, tutaj Szymon Rzeźniczek z blogu Dolina Mozeli. Ponieważ cały czas trwa ten przedłużony tydzień Rieslinga, mamy maj, jak również jest Winny Wtorek i tematem akurat tego Winnego Wtorku jest Riesling niemiecki, tak więc nie mogłem sobie odpuścić takiej okazji. Oczywiście sięgnąłem do swojej piwniczki. I dzisiaj chciałbym Wam zaproponować wino od producenta, który jest bardzo szanowany, znany także w Polsce. Kilku importerów już próbowało, czy próbuje go sprowadzać, więc nie jest to nic no name, nieznane i tak dalej. To jest Karl Erbes. Karl Erbes, tak wyglądała jego etykieta w 2008 roku. Ona się zmieniała z czasem. To będzie wino klasy Spätlese, czyli późny zbiór. Z takiej działki, którą on sobie nazwał Kranklay. I ostatnimi czasy udało mu się zarejestrować, że tak powiem, tą działkę jako takie coś specjalnego, takie powiedzmy to Grand Cru, takie mozelskie. A do tej pory ona zawsze była używana z tą nazwą, tak jak tutaj Ürziger Würzgarten. To jest większa działka, obecnie jest Ürziger Kranklay. Funkcjonuje jako samodzielna nazwa. Ale co do producenta. To jest winiarz, w zasadzie jego ojciec założył tą winnicę tam pod koniec lat 60., początek 70. Karl Erbes, stąd się wzięła nazwa. No, obecnie to prowadzi Stefan Erbes. No i te wina słyną z takiego długiego potencjału leżakowania. Rzeczywiście te wina z lat 80., 90. starzeją się pięknie, robią wrażenie. I jeszcze jakiś czas temu były dość łatwo dostępne w takiej po prostu sprzedaży, cena nie była zaporowa, można było u producenta kupić to w cenie bieżącego rocznika. No ale niestety już parę lat temu takie Eldorado Rieslingowe u Karla się skończyło. Niestety Czy stety, niestety, ponieważ oni głównie współpracują z Japończykami i z Amerykanami, to są główne kierunki eksportu ich win, no to oni wykupili po prostu te wina w ogromnej ilości. Winnica nie jest duża, około 7 hektarów. Znajduje się w samym centrum w zasadzie regionu mozelskiego, niedaleko Bernkastel-Kues, w miejscowości Ürzig. No i rzeczywiście te wina z Kranklay to są jego popisowe wina. W ogóle rocznik 2008. To był dobry rocznik, jeżeli chodzi o Spätlese i kabinety. Natomiast Auslese miało się wtedy gorzej. Jeszcze zamykane korkiem. Etykieta, tak jak mówiłem, tradycyjna. Co my tutaj mamy na tej etykiecie? Mamy oczywiście Mozelę, czyli tą rzekę. Mamy tutaj te zbocza właśnie strome. To są bardzo strome łupkowe zbocza. No i etykieta jest taka bardzo tradycyjna, z herbem winiarza. Troszkę taka wiejska. Tak tego typu etykieta wyglądała w 96 roku. To jest akurat Auslese od niego. Tutaj już mamy ten jego herb. Zobaczcie. Mamy ten jego herb. Etykieta jest jeszcze bardziej taka kiczowata. Ale co trzeba docenić, napis jest, już wtedy był, normalną czcionką, a nie niemiecką, że tak powiem, czcionką, która gotykiem, który jest ciężki do odczytania. Obecnie winiarz zmienił etykiety, to jest akurat wino z 2004 roku. Są takie proste, białe, troszkę lepszej jakości papier, też z tym herbem oczywiście. Tam jest jednorożec, gryf, chyba gryf w koronie. Wszystkie wina z winiarni Karl Erbes są obecnie zamykane nakrętką. Tak to wygląda. Te wina mają relatywnie niski alkohol. Korek niezniszczony.
7,5% alkoholu, 2008 rocznik, Kranklay. Ta działka Kranklay jest tak stroma, że Stefan, obecny właściciel, nie dopuszcza do pracy na tej działce zatrudnionych robotników. Zbiera i generalnie dba o winorośl na tej akurat działce tylko on i przyjaciele rodziny. Nie używają żadnego sprzętu alpinistycznego. No rzeczywiście to jest taki stromy, stromy stok wciśnięty pomiędzy dwie bardziej znane działki Ürziger Würzgarten z jednej strony i Erdener Treppchen z drugiej. Słodki aromat. Słodkie, dojrzałe owoce, gruszka, jabłko, takie dojrzałe owoce tropikalne, mango. Także ziołowe nuty, ananas. Wino nie jest aż tak słodkie, jakby sugerował jego nos. Znaczy jest słodycz, dość spora, ale jest ona równoważona niezłą kwasowością i to jest właśnie cały, że tak powiem, klucz do zrobienia dobrego Rieslinga klasy Spätlese. To znaczy, żeby ta słodycz była idealnie zbalansowana kwasowością. Bardzo bogaty aromat. Są oczywiście te nuty petrolowe, benzyna, nafta, ale nie dominują one całego bukietu. Takie wino moglibyśmy podać do Sauerbraten, czyli Kwaśnej pieczeni wołowej w kwaśnym sosie. Niemiecki specjał. Czasami ludzie próbują wyobrazić sobie, co takiego Niemcy jedzą do Rieslinga, tak? Czy kiełbaska, czy wurst. Nie, nie. To takim tradycyjnym daniem właśnie do Rieslinga klasy Spätlese robionym w tym klasycznym stylu, czyli z tym wysokim cukrem resztkowym, jest zdecydowanie właśnie Sauerbraten. Bogaty Riesling. Jeden z dwóch moich ulubionych obok Ürziger Goldwingert od Stefana Pauliego, to zdecydowanie to jest drugie Spätlese, które aż tak bardzo lubię. Mógłby jeszcze poleżeć, mógłby jeszcze poleżeć. Jeszcze bardziej się rozwinąć. Tych flaszek najnowszych na pewno nie będę otwierał, bo one są zdecydowanie jeszcze za młode. Miła faktura. Gdzieś tam za tą miodowością i tak dalej czai się ta kwasowość. Ona fajnie wychodzi. Nie jest to taka ostra mineralność, nie jest to takie... Ale jest, nie brakuje jej. Wasze zdrowie. Świętujcie maj z Rieslingiem, Riesling Week, pijcie dużo dobrego Rieslinga. W wielu miejscach w Polsce cały czas trwa ta akcja. Wspierają oczywiście Niemiecki Instytut Wina. Wasze zdrowie i do usłyszenia. Cześć!